Cześć! Ponieważ pod koniec roku na AliExpress były fajne promocje, postanowiłem zrobić sobie prezent i kupić parę zegarków. Wcześniej kupowałem zegarki kwarcowe marki Kuren. Bardzo dobre, naprawdę polecam kwarce tej marki, mają fajny design i są niezawodne. Te dwa mają jakoś po osiem lat i jedyne zastrzeżenie mam do tego, a właściwie nawet nie do samego zegarka, tylko do bransolety. Nie nosiłem go może pół roku, może trochę dłużej, a wczoraj zobaczyłem, że bransoleta tutaj od wewnątrz jakby zaśniedziała. Nie mam pojęcia od czego, może pobrudziłem się czymś na budowie, a zegarek leżał i sobie powoli korodował przez kilka miesięcy, ale mimo wszystko nie powinno mieć to miejsca. No ale tak czy inaczej, tym razem postanowiłem kupić parę zegarków automatycznych. Na pierwszy ogień idzie Pagani Design P D szesnaście trzydzieści dziewięć. Zapraszam do recenzji. Producent zegarka, firma Pagani Design, została założona w Guangzhou w Chinach w dwa tysiące dwunastym roku i od samego początku zajmuje się projektowaniem, badaniem, produkcją i sprzedażą zegarków. Obecnie ich produkty są jednymi z najlepiej sprzedających się na AliExpress. Chyba najbardziej charakterystyczną cechą tego zegarka jest lupa nad datownikiem. Taka sama jak w zegarkach Rolexa, który jeszcze w latach pięćdziesiątych zeszłego stulecia wypuścił na rynek pierwszy zegarek G M T Master właśnie z lupą nad datownikiem. Przy czym nie jest to żadna podróbka Rolexa, bo podobnie wyglądających zegarków jest cała masa. Nawet szwajcarsko-włoska marka Squale ma w swoim portfolio bardzo podobny model. Ale wracając do recenzji. Średnica koperty wynosi czterdzieści trzy gramy, grubość trzynaście. Waga zegarka według katalogu wynosi sto sześćdziesiąt dwa gramy, ale według mojej wagi jest to aż sto siedemdziesiąt gramów, także jest masywny. Z całej trójki najlepiej prezentuje się na moim nadgarstku, który ma siedemnaście centymetrów obwodu. Zegarek ma kopertę i bransoletę wykonaną ze stali nierdzewnej trzysta szesnaście. Jakość wykonania jest bez zarzutu. Nie ma tutaj nigdzie żadnych rys czy ubytków, wszystko jest wypolerowane na połysk. Bransoleta ma dwadzieścia jeden milimetrów szerokości, na zapięciu ma naniesione logo i ma fajny bajer. Jeśli brakuje nam w bransolecie jakieś trzy do pięciu milimetrów, to możemy ją przedłużyć o jakieś pół ogniwa. Później w razie potrzeby możemy ją tak samo złożyć.
Dekiel mamy przeźroczysty ze sztucznego szafiru. Tak samo zresztą jak szkiełko, ono też jest z syntetycznego szafiru. Dzięki temu, że dekiel jest przeźroczysty, możemy zobaczyć, jak funkcjonuje werk. W tym przypadku jest to japoński mechanizm Seiko N H trzydzieści pięć A. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ma nawet na mechanizmie wybitą taką próbę. Seiko pewnie wiele osób kojarzy jako producenta zegarków. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na Chrono dwadzieścia cztery Seiko S N K zero sześćdziesiąt trzy J pięć, którego cena oscyluje w okolicach pięciuset złotych, był drugim najchętniej kupowanym zegarkiem. Ale Seiko to nie tylko producent zegarków, jest on także jednym z największych producentów mechanizmów dla innych marek. Często możemy nawet nie zdawać sobie sprawy, że zegarek, który mamy, może korzystać z mechanizmu tego producenta. Na przykład ten sam mechanizm N H trzydzieści pięć A w swoich zegarkach umieszcza rosyjski Vostok, a kosztują one pewnie pięć do dziesięciu razy tyle co ten chiński Pagani Design. Tak w ogóle to moje pierwsze w życiu zegarki to były radzieckie jeszcze Wostoki i Łucze, ale to inna historia. N H trzydzieści pięć A to mechanizm z automatycznym naciągiem sprężyny. Jeśli spojrzymy przez dekiel, to dokładnie widać, jak to działa. Mamy tu wynalezioną przez Seiko w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku tak zwaną magiczną dźwignię, która w czasie normalnego noszenia obraca się, zapewniając działanie naciągu automatycznego. Rezerwa chodu wynosi tu około czterdzieści jeden godzin, przy czym aby zegarek był dokładny i nakręcony, powinniśmy go nosić około osiem godzin dziennie lub naciągnąć go ręcznie. Katalogowa dokładność tego mechanizmu może w ciągu dnia wahać się od minus dwudziestu do plus czterdziestu sekund, ale dotyczy to chyba tylko ekstremalnych sytuacji. U mnie po całym dniu różnica nie przekroczyła pięciu sekund w obie strony. Jeśli przyjrzymy się przez dekiel, to możemy zobaczyć także kamienie. W sumie jest ich tutaj dwadzieścia cztery. Znowu, są to syntetyki, które w mechanizmach, także kwarcowych, wykorzystuje się do zmniejszania tarć ruchomych części. Takie syntetyczne kamienie, najczęściej rubiny lub szafiry, w przeciwieństwie do metalowych łożysk, cechują się znacznie mniejszą ścieralnością, dzięki czemu mechanizm, a co za tym idzie i zegarek, ma wydłużoną żywotność. Na koronce mamy logo producenta, mały szczegół, ale bardzo fajny. Koronka odkręca się i zakręca dość ciężko, jakby była przerdzewiała. No nie jest przerdzewiała, ale nie chodzi zbyt gładko, a musimy pamiętać, żeby zawsze ją dokręcać, bo może i zegarek ma klasę wodoodporności dziesięć atmosfer, czyli możemy w nim bez obaw pływać, a nawet nurkować, ale na nic się to nie zda, jeśli podczas mycia rąk woda zaleje mechanizm przez niedokręconą koronkę. Jak działa koronka? Po jej odkręceniu ruchem do góry możemy nakręcić naciąg manualnie. Więc to nie jest tak, że tylko machając zegarkiem go naładujemy. Dalej, po jednym pociągnięciu w prawo, ruch w dół pozwala nam ustawić datownik.
Po drugim pociągnięciu w prawo możemy ustawić czas. Zegarek poza podstawową funkcją, jaką jest wskazanie godziny, posiada jedną komplikację, jaką jest datownik. Ogólnie wszystkie funkcje zegarka poza podstawową, jaką jest wskazanie godziny, minuty i sekundy, określa się jako komplikacje, ponieważ z każdą dodatkową funkcją mechanizm zegarka coraz bardziej się komplikuje. Tak a propos komplikacji jeszcze, pamiętam kiedyś znajomy pokazał mi swój zegarek, który dostał od dziewczyny z okazji otrzymania patentu sternika. Pokazuje mi zegarek i już nie pamiętam, co to był za model, ale mówi, że można z niego odczytać fazy księżyca, przypływy i odpływy, tylko nie może mi tego zademonstrować, bo nie potrafi go nastawić. A wbrew pozorom nie jest to wcale proste, samo ustawienie faz księżyca zajmuje kilka minut z kalendarzem w ręku. Mi jak nie chciało się zmienić daty albo dnia tygodnia w zegarku, to po prostu brałem ten zegarek, który był akurat nastawiony. Taki zegarek z fazami księżyca i przypływami podejrzewam, że miałbym nastawiony jak należy maks raz do roku. Bezel jest ceramiczny, jednokierunkowy. Obraca się tylko w lewo, czyli w kierunku przeciwnym do wskazówek. Do czego służy? Do odmierzania czasu. Po prostu przed rozpoczęciem jakiejś czynności ustawiamy sobie bezel na wskazówkę minutową i wiemy, ile od jej rozpoczęcia minęło czasu. W ogóle to bezel chodzi bardzo gładko. Pierwotnie bezel wykorzystywali płetwonurkowie podczas chodzenia do wody. Nie musieli pamiętać, że zeszli o dwunastej dziesięć, tylko ustawiali bezel i dzięki podziałce określali upływ czasu. Podziałka przez pierwsze piętnaście minut jest co minutę, a dalej co pięć. Dziś bezel chyba najczęściej możemy wykorzystać podczas gotowania, ale głównie pełni rolę dekoracyjną. Producent podaje, że bezel ma w tym modelu dziewięćdziesiąt klików, ale policzyłem je i wychodzi sto dwadzieścia. Czy to istotne? Liczba klików określa, jak dokładnie możemy go nastawić. Ja nigdy nie nurkowałem, ale wydaje mi się, że podczas nurkowania może to mieć ogromne znaczenie, podczas gotowania znacznie mniejsze. Najwyżej jajka zamiast na miękko wyjdą na twardo. Wskazówki zegarka, tarcza oraz tutaj ten punkt na bezelu świecą w ciemności, ale nie za mocno, przez co trzeba trochę koncentracji, żeby odczytać godzinę. Jeśli chodzi o cenę tego zegarka, to na AliExpress można go kupić za około dwieście sześćdziesiąt złotych i szczerze mówiąc jestem pod wrażeniem, jak dobry prezentuje stosunek jakości do ceny. Mamy tutaj japoński mechanizm uznanego producenta. Nie żadne pleksy, tylko syntetyczne szafirowe szkiełka z obu stron i ozdobną koronkę. Za te pieniądze uważam, że spokojnie, nawet jak w moim przypadku, sami sobie możemy go kupić na prezent.